Stachu, tu jeszcze kawałek, Stachu, trzeba dokręcić.
Staszek! Staszek!
Stachu, ojciec.
Czekaj! Cześć! O, Baltazar jest tobą.
No siemasz, co jest?
Witaj. Słuchajcie!
Co się urodziło?
Weźcie łaza, lećcie na magazyn, kiszonkę trzeba przewieźć, chłopie.
Po co? Znowu co, do rolników czy gdzie?
Tak, to musicie rolnikom rozwieźć. Dostałem, dostałem pilnego maila.
<laughs> Gdzie? Pod, pod kamień chyba.
Zapasy im się skończyły, także weźcie łaza, niech Ziemowit wam załaduje kiszonkę na tego łaza i im zamieści.
No. Ziemowit? Ziemowit się nie nadaje, chłopie.
A czemu Ziemowit się nie nadaje?
Jakieś demony go ostatnio opętały, no mówię ci, nie nadaje się.
No co ty gadasz? Już jest wszystko dobrze.
Ale co, zrobiłeś porządek?
To przez jego dziewczynę tak się dziwnie zachowywał, narkotyki mu podawała.
A, o niedobrze.
Ale dostała w papsko i poszła jak z meta.
Moja krew, zrobiłeś porządek? No to gitara.
Już jest wszystko dobrze z nim.
Bardzo się cieszę. A,
Także weźcie zajęcie po niego i działajcie.
a co u ciebie, chłopie?
Co u mnie? No co u mnie? Nic nowego, chłopie, idę tłuc maciorę.
A, i nieróbstwo. No dobra.
Zlecenie mam.
No tak, od siebie.
Cztery maciory muszę utłuc, chłopie, krowę i konia.
I je zjeść. <laughs> O kurwa, ale kombo.
Także roboty mam.
No, jak zawsze.
Dobra, działajcie sobie tam pomalutku.
No to dobra.
Trzymajcie się.
No, Stachu, tutaj jeszcze szesnastką to trzeba dokręcić, chłopie. No to nie pojedzie, Stachu. No nie.